Witam Państwa serdecznie. Dawno nie było żadnego filmu. W sumie nic się nie działo. Cisza, spokój. Przydałby się może jakiś zielony raport. <clears throat> Dawno nie było takich zielonych raportów z moich akwariów. Yy, Zmian w zasadzie niewiele. Łącznie z problemami yy, z glonami. Jak były, tak są. Chodzi tutaj przede wszystkim o taką miękką, długą nitkę, która ma się tutaj świetnie. Yy, może tak zaczniemy od, <clears throat> od lewego akwarium. Znaczy inaczej, na początku, bo nie wszyscy, nie wszyscy co, yy, co zaczynają mój kanał oglądać, wiedzą, jakie to są akwaria, to jak zwykle w przypadku zielonych raportów może przypomnę. Są to zbiorniki trzydziestolitrowe, tak zwane shrimpsety, z podstawowym dla tych shrimpsetów wyposażeniem, czyli grzałka z termostatem ustawiona na sztywno na dwadzieścia pięć stopni, pad mini z wymienioną gąbką na taką trochę gęstszą, dwie lampki sześciowatowe L E D owe, to już jest druga wersja tych lampek. Jedna jest sześć i pół tysiąca, po prawej stronie sześć i pół tysiąca kalwin, kalwinów, po lewej jest <clears throat> osiem tysięcy kalwinów. Lewe akwarium postawione jest na żwirku bazaltowym różnej gradacji. Nie są akwaria nawożone żadnymi dodatkowymi solami, czy tam karbo, czy różnymi innymi rzeczami. Na początku y, akwarystyki, tam gdzieś w tej, w tej, w tej nowszej wersji, gdzieś tam próbowałem jakieś karbo dać, jakiś bioflorin dla, dla roślin, y, czy tam potas, ale w zasadzie zrezygnowałem i z tego. Także akwaria prowadzą się tylko i wyłącznie na wodzie biedronkowej <clears throat> Oaza, bo tej wody używam do podmian raz w tygodniu lub raz na dwa tygodnie. Czasem, ostatnimi czasy właśnie tak staram się podmieniać nie co tydzień, tylko raz na dwa tygodnie i nic tam specjalnego złego się nie dzieje. Dobra, zaczniemy od lewego akwarium od dołu.
Na dole Lobelia cardinalis mini. W tym akwarium w zasadzie od początku. To jedna z tych takich bardziej wymagających roślin w tym, w tym zbiorniku. Na początku, na początku funkcjonowała bardzo dobrze, rozmnażała się, rozcinałem, robiłem rozsady. To była, to była jedna sadzonka, potem ich było już dużo więcej, nawet trafiły do innych akwariów, ale od jakiegoś czasu zaczęła się psuć. Znaczy, wydaje mi się, że problemem była rotala, która jest zaraz za nią, która bardzo szybko rośnie i zaczęła przysłaniać światło lobeli i tutaj chyba, tak mi się wydaje, jest problem dla tej rośliny. Yy, zacząłem ciąć dość intensywnie rotale z tyłu, także następna roślina tam jest Ludwigia. Yy, chyba red, ale też nie jestem pewien. No w każdym razie jest czerwona. I lobelia już tak gdzieniegdzie zaczyna odbijać. Tutaj już ma takie dużo większe, fajniejsze liście. Zobaczymy, co, co z tym będzie. Tak jak wspomniałem, Rotala Green to był taki mały patyczek, który trafił do mnie razem z mchem i stopniowo zaczął się, zaczął się <clears throat> powiększać, rozmnażać. Roz, robiłem rozsady i tej rotali to już tutaj jest w okolicach pełno. I w moich akwariach, i w akwariach innych akwarystów. Za nią jest wspomniana Ludwigia. Teraz jest akurat poprzycinana. Część trafiła do prawego akwarium, tych takich nowych sadzonek. Tutaj zaczynają wychodzić już, już nowe. Yy, intensywnie wybarwia się na czerwono. Im bliżej powierzchni, tym bardziej. Nie mam z nią praktycznie żadnych problemów. Yy, Trzy lata już prowadzę akwarium i trzy lata ta sama roślina w zasadzie jest w nim cały czas. <clears throat> Najstarszą rośliną w akwarium jest zwartka. W tym akwarium i w jednym, i w drugim się pięknie te rośliny trzymają, mnożą. Jakieś tam powiedzmy dwa trzy miesiące temu wstecz miałem ze zwartką problemy, obchodziła takim tłustym glonem, coś jakby sinicą, no ale już to jest za nami. Z tyłu jest Pogostemon quadrifolius lub Octopus, bo tak na dobrą sprawę to nie wiadomo, która to z tych roślin jest. Też jest, może nie od początku akwarium, ona tam, ona tam z tyłu się pojawiła chyba dopiero po pół roku albo nawet po roku funkcjonowania. No ale teraz to jest taka najbardziej aktywna chyba tutaj roślina, którą muszę ciąć praktycznie co tydzień. Nawet, <clears throat> nawet jeżeli wody nie podmieniam, to i tak te sadzonki przycinam. Na korzeniu jest zwartka. Tutaj akurat jest wersja Windelow. Nie zwartka, przepraszam.
Mikrozorium. Mikrozorium Windelow. Jest tam też Anubias, ale średnio to wygląda tu w tym akwarium. Tam Windelow wygląda ciut lepiej, chociaż to też nie jest to, co było kiedyś. Jakoś z tymi mikrozoriami tutaj mam w tym akwarium problem i do, tak do końca nie wiem, z czym to jest związane. Czy temperatura, czy, czy... No to jest w zasadzie prosta roślina, czyli to też powinno funkcjonować bardzo dobrze, ale to tak z nimi tutaj średnio jest. W prawym akwarium... Aha, co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj mamy taką, ja to sobie nazywam czapkę z glona i z yy, tego nitkowego i z rzęsy wodnej. Yy, traktuję to jako w, i w jednym, i w drugim akwarium jako takie twory, które mają przysłonić, przysłonić yy, światło w akwarium. No i dość intensywnie wyżerać, <clears throat> wyżerać nadwyżki azotowe. Funkcjonuje to nawet fajnie, wygląda całkiem nieźle. <clears throat> Także nic z tym, nic z tym nie robię, co jakiś czas tylko przycinam, bo to już jest taka dość zwarta, dość zwarta struktura. Przycinam i, i wyrzucam. Z roślin w tym akwarium już nie ma, w tym akwarium już nie ma nic takiego, o którym mógłbym powiedzieć. Tu w zasadzie rośliny się powtarzają, czyli jest i zwartka, która rośnie pięknie, jak ktoś znajdzie, jak ktoś znajdzie pierwszy film z zakładania tropikalnej wyspy, to to była taka maleńka sadzoneczka, która tutaj była wsadzona, a zarosła idealnie, tak samo jak zresztą ta. Jak będzie kiedyś jakaś możliwość zmiany na większe akwarium, to przypuszczam, że te zwartki, że te zwartki to będzie, to będzie hit w tym akwarium. Na dolnym korzeniu, na dolnym korzeniu jest mikrozorium oskrzydlone. Ono było przeniesione z tego akwarium. Tutaj troszeczkę odbiło, ale to tak jak mówię, mikrozoria w tych akwariach nie do końca mi się sprawdzają. Mikrozorium Windelow miało taki okres, gdzie było piękne, gęste, zielone, rozdawałem szczepki, teraz znowu gdzieś tam i obchodzi nitką, no jest z nim problem. Yy, Rotala Green, tak samo jak w tym akwarium, yy, w pobliżu powierzchni zaczyna się różowić, yy, dostaje fajnego kolorku. Z tyłu tutaj już jest tak mało widoczna, przynajmniej z tej strony, żabienica. To też było jedno z, jedna z pierwszych roślin, która była w tym akwarium podczas zakładania. Tu nie miała za bardzo gdzie rosnąć, bo zwartka ją przykrywała całkowicie. Tu znalazłem dla niej miejsce. Z innego ujęcia, jakbyśmy przesunęli kamerę, to tak by było ją lepiej widać. Przyjemna roślina, ulubiona przez ślimaki, gdzieś tam sobie wśród jej liści funkcjonują. Czy my tutaj mamy jeszcze coś, czym mógłbym się pochwalić? W zasadzie chyba z roślinek, z roślinek to już jest wszystko.
Były jeszcze mchy, tam się czasem na korzeniu mech yy, odradza. No tyle tylko, że jak mi się odrodzi mech, momentalnie dostaję, dostaję tej nitki nieszczęsnej i tylko w zasadzie z nią sobie nie potrafię poradzić. Myślałem, że właśnie ten, te struktury rzęs, rzęsy z glonami będą na tyle wyżerać związki azotowe z wody, że, że te nitki nie będą się tworzyć, ale, ale się tworzą. <clears throat> Gdzieś tu w komentarzach miałem taki pomysł, żeby zmniejszyć prędkość wypływu wody z filtra, bo według tej osoby ta, ta, ten zwiększony ruch wody powoduje zwiększoną ilość tej nitki. No, zmniejszyłem ruch wody, ale jakoś tak nie zauważyłem, żeby się z tego powodu nitka, nitka w jakikolwiek sposób wycofała. To może mi jakoś tam strasznie nie przeszkadza, bo raz na jakiś czas po prostu powyciągam takie te kłębki przy czyszczeniu tego akwarium i jakoś to tam, no ale no nie, no nie jest to to, co bym chciał. No nie jest to to, co bym chciał. No, musiałbym zacząć mierzyć parametry wody, żeby, żeby się dowiedzieć, gdzie, w którym miejscu jest, jest kłopot. No i tak, no i to by było chyba wszystko w, w tym zielonym raporcie. <clears throat> Akwaria, akwaria zarośnięte dość mocno. W przyszłym tygodniu będę robić podmianę wody. A, jeszcze zapomniałem wspomnieć o maluchach, bo Galaxy Rozbora <clears throat> mi się zimą rozmnożyła. Z całej ekipy maluchów, której było tam ze dwadzieścia sztuk, zostały się trzy. Nie, nie wiem, czy je widać, a wydaje mi się, że tam gdzieś, gdzieś tam się pojawią. Trzy są już na tyle duże, że, że już pobierają, że już pobierają pokarm z piasku, wyciągają sobie tubifexa. Czasem jeszcze im sypię przetarty, przetarty pokarm suchy. No jeszcze chwila i będą wcinać wodzień. Rasborom zorganizowałem tam z tyłu miejsce. Tak w zasadzie przez przypadek. Po prostu kupiłem trochę krótszą gąbkę. I mają tam takie swoje, swoje miejsce, w którym się <clears throat> ostatnio yy, tylko pojawiają, tam sobie siedzą, tu wychodzą tylko na jedzenie. Yy, kirysków, pigmejków też nie widać w ciągu dnia, wychodzą wieczorami albo w nocy. Jak jest gładki piasek, to jak przychodzę rano z pracy, no to już jest przekopany, także widzę, że funkcjonują w ciągu dnia. Galaksy, e, Boże, Galaksy, Rasbora S P I w akwarium tym <clears throat> funkcjonuje bardzo dobrze, ale nie chcę się rozmnażać i nie wiem, czy nie mam samców. No, samiczki raczej mam, bo są grubaski. A na przykład taka ładnie wypełniona, ale chudzinki też są, także samczyki też powinny być. No nie, one im widocznie warunki w tym akwarium do rozmnażania nie pasują. Trzy otoski.
Znowu daję ogórka. Trochę się bałem, ale <clears throat> za mało takiego y, miękkiego glona tutaj w tym akwarium jest, żeby otoski mogły funkcjonować tylko i wyłącznie na tym, co w akwarium znajdą, dlatego dokarmiam dziabągi ogórkiem. A i w tym akwarium jeszcze krewetki. <clears throat> Chyba są ze cztery. Jakieś takie proste, podstawowe. Ale już żyją bardzo długo tutaj, bo będzie chyba już ze cztery miesiące, z pięć, no to rzadko mi się zdarzało, żeby, żeby mi krewetki tak długo w akwarium żyły. No takie potężne są karaluchy. Takie do trzech. Jedna jest chyba nawet większa, cztery centymetrowa, ale rozmnożyć się nie chcą. Też nigdy nie widziałem, żeby, żeby... U jednej się robiło to siodełko, czyli to by była samica, ale nic, nic nie było z tego siodełka. No i tak. Życie powoli płynie. A tutaj jeszcze by chciałem wspomnieć, że <clears throat> piasek i akwarium to jednak nie jest dobra rzecz. Z jednego względu, czyli zarysowania. To akwarium czyściutkie, żadnej ryski. Tu niestety gdzieś jak czy szyba czyszczona, yy, <clears throat> czy to kartą kredytową, czy czyścikiem, gdzieś tam zawsze ten piasek podejdzie, podejdzie pod, pod czyścik i zarysuje i spaskudzone akwarium niestety. No, no ale już nie będę nic tutaj z tym kombinował. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało za jakieś pół roku. Czy będziemy coś zmieniać, czy nie będziemy nic zmieniać. Wody trochę niedolane, ale jak doleję więcej wody, to potem jest problem, bo <clears throat> napięcia powierzchniowe powodują, że przez lampkę woda wychodzi na tył akwarium. No, no to także to by było wszystko z zielonych raportów tych akwarium. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam ponownie. Do widzenia.